Niego woy niego bo miła oca i syna i ducha swetoga, a mam nasz naszkę jest mamy besie na swet Twoje Dodzi królestwo Twoje budi wody a Twoje kako buta, na niebie tak i na zemi kruk kruch nasz swegań daj nam da nas i nam nama długa nasze kako i mi od puszczto i ma i nie uwedi nas u napastnego, i zbawi nas od zla. Amen. Strawo Marią, milosti i gospodyń z Tobą, na tym Ty, między żonami, i błogosławień, plotów twojej, Twoje, Jezus, Święta Mario, Majko mał i za nas sada i na czasu o nasza. Amen. <coughs> Wierujemy w Boga, O co swymogącego stworzy i ze i w Jesuza Krista syna, jego jedynego, gospodina naszego, który jest w pod oposwetą, rodzen od Marii, dziewica, muczą pod konciem Raz rozpyt umarł i pokopan z odpakał od Paka, o trzeci den, skosną, od trzeciego dnia, od martwych, od na niebie, z Sasydi, od Snu, Boga, Oca, Słownego, Cieka. Od cię doci, sudzicie żywe i martwe. Wierzę mu Ducha Świętego, Swoją Cerkwą, Katoliczką. Obczyństwo i oproszczenie grzechów, skrysnąć w i żywot wieczny. Amen. Wieczny odszedł, prikazuję Ci, kiela i krw, duszy i bożeństwo, prerównianoga syna Twojego, Gospodina naszego Jezusa Chrysta, ko zadowolszony za grzechy nasze i cieloga świata. Paniegavaj, pregrkai muci, budi mīlosrda nama un cienam uzsvēt, paniegavaj, pregrkai muci, budi mīlosrda nama un cienam uzsvēt, paniegavaj, pregrkai muci, budi mīlosrda nama un cienam uzsvēt, paniegavaj, pregrkai muci, budi mīlosrda nama un cienam uzsvēt, paniegavaj, pregrkai muci. Būdi mīlosrdams nama un cienam uzsvēt, panigavoju, pregriku un muci. Būdi mīlosrdams nama un cienam uzsvēt, panigavoju, pregriku un muci. Būdi mīlosrdams nama un cienam uzsvēt, panigavoju, pregriku un muci. Būdi mīlosrdams nama un cienam uzsvēt, panigavoju, pregriku un muci. Budi mi nama i cielomu swietu, panie, do i Budi mi nama i cielomu Wieczny wieczny Ocze, prekazuję Ci ti, tiero i krw duszy i bożanstwo, prelubionego Syna Twojego, Gospodina naszych, Jezusa Krista, go zadowolszono za grzechy nasze i cielo świata. по негова да и прегърка и муци, бъде мило сърдан на нас и цялому свет, по негова и прегърка и муци, бъде мило сърдан на нас и цялому свет, по негова и прегърка и муци, бъде мило сърдан на нас и цялому свет, по негова и прегърка и муци, бъде мило сърдан на нас и цялому свет, po Niego w moim pregor budi mi los serda na mojej cielom o świat. Po i w moim pregor mi los serda na mojej cielom świat. Po pregor budi mi los serda na mojej cielom świat. pregor mi losser nama i cijelom Panie Jehowy, prekorko i muci, budi mi Dan na i cielomu świat. Panie Jehowy, prekorko i muci, budi mi na i cielomu świat. Ojcze Przedwieczny, ofiarując Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla jego bolesnej męki, mi miłymu serdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miło serdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miłymu serdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miłymu serdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Mimimo srdce anyway, za nas in celega sveta, za njegovo bolesno imenki. Mimimo srdce za nas in celega sveta, za njegovo bolesno imenki. Mimimo srdce za nas in celega sveta, za njegovo bolesno imenki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Wieczne Ojcze, przykazuję Ci ciało i krw duszy i bożeństwo prelubionego Syna Twojego, Gospodina naszego, Jezusa Krista, koło za Zawiecha naszej i całego świata. Ponegavoi pregor quei mozzi, budimi losser than Nama, it's your most fit. Ponegavoi pregor quei mozzi, budimi losser Nama, it's your most fit. Ponegavoi pregor quei mozzi, budimi losser Nama, it's your most po jeho i pregrk a muci. Budi milosrdan nama i celému svět po jeho i pregrk a muci. Budi milosrdan nama i celému svět po jeho i pregrk a muci. Budi milosrdan nama i celému svět po jeho i pregrk a muci. Budi milosrdan nama i celému svět. Jego, boi prek, orko Budi mi loser dan nama i cielomu swiet. Panie Jego, boi prek, orko Budi mi loser dan nama i cielomu swiet. Wieczne oczo, prekazujem Ti, i Kruch, Duszu i Bożostwo, prerobionego Syna Twojego, Gospodina naszego, Jezusa Krista, kā apdovolštību za grieha mūsu un cilāga svēt. Paniegavoju pregrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgrgr Буди ми носа да и цялому свет, по негово и претърка и муци. Буди ми носа да и цялому свет, по негово и претърка и муци. Буди ми носа да и цялому свет, по негово и претърка и муци. Буди ми носа да и цялому свет, по негово и претърка и муци. Budi miłos zdan na i ciało mosweć. Pan jego był prejęt Budi miłos zdan na i ciało mosweć. Pan jego był prejęt Budi miłos zdan na ma i ciało mosweć. Święty Bóg, święty jaki Bóg. Święty bez śmiertelnej dłża, se nama i ciało mosweć. Święty Boże, Święty Jaki Boże, Święty bezsmyślny Boże, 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 zmiluj się na i ciele świat. Święty Boże, Święty Mocny, Święty a nieśmiertelny, się nad nami nad całym światem. O krwi i wodosz do z tej serce Jezusa Boga, o gdzie za nas uznam się u tebe. Marią Majko, Milosrdzia, moli za nas. Piotr Faustino, Kowalska, moli za nas. Św. na Pawle II, moli za nas. Błaże mi Moli za nas, Błażeni Franio, Maria od krzyża. Moli za nas, Jezus, uzdam się w Tebie. Jezus, uzdam się w Jezu, ufam Tobie. Zminuj się nam, Gospodine, i w ciemnym świecie. Gospodine, z Wami i z Duchem Twoim blagosławię Was, omoguć i Bogu, Отец и син и Дух Свети, амин. Останете у Божия мир.